Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po malutkiej przerwie na kanale, ale na usprawiedliwienie tak dużej przerwy powiem wam, że w pierwszym odcinku już was przestrzegałem, że seria nie będzie się pojawiać regularnie, ale myślałem, <laughs> że troszeczkę częściej. Po prostu ostatnio przyszła mi ochota, żeby znowu to robić, no ale bez zbędnego przedłużania zapraszam was na 1/8 Ligi Mistrzów sezonu 2019. Albo inaczej, zamiast przejść do par 1/8, pokażę wam drużynę fazy grupowej. Tak ona się prezentuje. Mamy tutaj kilku naprawdę ciekawych piłkarzy. Najlepiej ocenionym jest Nina, ale który jest jakby na ławce rezerwowych z 6 bramkami. Jeżeli chodzi o polskie akcenty, to mamy także Pawelca na środku pomocy oraz obrońcę Górnika Zabrze Mijuszkowicza. A z piłkarzy, którzy jeszcze mają wysoki overall, to na przykład na prawej pomocy Jaslam. No ale pora przejść do par 1/8 finału. W spotkaniach po prawej stronie są drużyny rozstawione, czyli na tej stronie AC Milan, Lyon, Barcelona i Paris Saint-Germain. Pierwszy mecz to jest Liverpool, Milan. No i w tym spotkaniu na pewno zdecydowanym faworytem jest AC Milan. Kolejnym spotkaniem jest Wisła Kraków kontra Olympique Lyon. No i tutaj Wisła trafiła praktycznie najgorzej jak mogła, bo na jedną z najlepszych drużyn w Europie, więc naprawdę będzie bardzo ciężko polskiemu zespołowi, aby przejść dalej. Następny mecz to Manchester City kontra FC Barcelona. No tutaj może być różnie, ale no oczywiście faworytem jest FC Barcelona. No i ostatni mecz na tej stronie Rijeka, która gra kosztem Lecha Poznań z Paris Saint-Germain. No i jeżeli chodzi o Paryża, no to oni akurat trafili na lepiej jak mogli. Przechodzimy do drugiej części 1/8 finału. Pierwsze spotkanie to Dynamo Zagrzeb kontra Legia Warszawa. No jeżeli chodzi o zespół z Chorwacji, no to on jest w stanie odebrać te zwycięstwo Legii Warszawa, no ale miejmy nadzieję, że legioniści pokażą się z dobrej strony i przejdą do ćwierćfinału. Kolejny mecz HJK Helsinki kontra Real Madryt. No i zdecydowanie najrówniejszy pojedynek, bo i HJK i Real Madryt są na praktycznie tym samym poziomie, no więc zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku. Następny mecz Valencia kontra Manchester United. Manchester United, przypominam, bo jakby ktoś mógł zapomnieć, broni tytułu, nie wiem jak to się mówi, mistrzowskiego po prostu, bo w tamtym sezonie wygrali i grają z Walencją. No i drugi hiszpański klub, a mianowicie Atletico Madryt, gra z Bazyleą. No ale nie gadajmy już, pora przejść do pierwszego spotkania Liverpool kontra AC Milan. No i tu właśnie drużyna z Anglii wygrała 1-0 po bramce Endo. Zawodnikiem meczu został Vardy. Wynik całkiem dobry dla Liverpoolu, ponieważ byli skazywani może nie tyle co na porażkę, ale na pewno im w teorii ciężej było wygrać niż Milanowi, a oni i tak nie stracili bramki oraz strzelili u siebie. Drugi mecz to Wisła Kraków kontra Olympique Lyon i tutaj naprawdę było bardzo, bardzo blisko Jakiejś mini sensacji, ponieważ Wisła przegrała 2-3, strzeliła dwie bramki wielkiemu Olimpikowi Lyon, więc to już jest naprawdę niezły wynik. No ale szkoda, że jednak o tą jedną bramkę więcej strzeliła francuska ekipa. Lyon wygrał po dwóch bramkach Lepilera oraz Ricketsa, a dla Wisły strzeli Almansur oraz Young. No i właśnie to Lepile zdobywa zawodnika meczu. Kolejne spotkanie to spotkanie Manchesteru City z FC Barceloną. No i tutaj Barca, można powiedzieć, że na spokojnie po dwóch bramkach Silero i jednej Williamsa wygrała na wyjeździe w Manchesterze z obywatelami. Oczywiście zawodnikiem meczu został Silero, bo strzelił dwie bramki. Gładko sobie poradziła Barcelona w Manchesterze, a jeszcze lepiej poradziło sobie PSG w meczu na wyjeździe z Rijeką. Tutaj z góry mówię, nie wiem co mną kierowało, aby dać zawodnika meczu bramkarzowi Rijece, który spuścił 3 bramki. No to jest to, co mówiłem w poprzednich odcinkach, że tutaj ci bramkarze trochę za często dostają i tak z dupy trochę, no ale mniejsza. To oczywiście w przyszłych sezonach będzie lepiej to wyglądało. PSG wygrało 3-0 po bramkach Sufiana, Ulacha oraz Kehichy. Pora przejść do drugiego meczu, gdzie gra polski zespół, a mianowicie Legia podejmowała na wyjeździe Dynamo Zagrzeb, no i udało się wygrać. Co prawda tylko, ale 1-0 i to jeszcze na wyjeździe po bramce Taiwo. Zawodnikiem meczu bądź co bądź został White, bo pewnie gdyby nie on i jego interwencję, to Legia mogłaby wygrać jeszcze wyżej i w sumie zamknąć ten mecz, bo jedną bramkę na wyjeździe da się jeszcze odbić, no ale dwie bramki, no to już byłoby ciężko dla Dinama. No i zobaczymy, jak sobie ekipa z Chorwacji poradzi w rewanżu w Warszawie. W meczu HJK Helsinki kontra Real Madryt okazała się lepsza drużyna z Finlandii, która wygrała 2-1 po bramkach Lamardo oraz Arkivuo, a dla królewskich strzelał Sisi, no i to właśnie Arkivuo zdobył zawodnika meczu. Przedostatnie spotkanie pierwszej rundy 1/8 finału. Walencja u siebie zremisowała 2-2. To jest naprawdę bardzo dobry wynik, ponieważ no Manchester był murowanym faworytem, no ale i tak ten wynik 2-2 jest lepszy dla Czerwonych Diabłów. Dla Walencji trafił Antampasu, który zresztą zdobył zawodnika meczu, oraz Kapot, a dla Manchester United Kehicha oraz Kaita oraz Hornby, przepraszam, ależ pomyłka tutaj się wkradła. Ostatni mecz przed spotkaniami rewanżowymi. Atletico Madryt wygrał u siebie z Bazyleą 2-1 po dwóch bramkach Pasquala, a dla Zurychu taką honorową, w sumie honorową, to tak Jakby przegrywali 5-1, no to honorowo. No nie, mniejsza, bramkę dla Zurychu strzelił Bub Debele. No i przechodzimy do rewanży, no i tutaj świetnie wynik odrobił AC Milan, który, przypominam, przegrał pierwszy mecz z Liverpoolem 1-0, a u siebie wygrali 3-1 i to oni awansują do ćwierćfinału. Dla Milanu strzelali Sommer, Moretti, który zdobył kartę w formie, oraz Caseda, a dla Liverpoolu zresztą znowu strzelił Endo. Jak w Krakowie można było liczyć na jakiś dobry wynik, no to na wyjeździe Olympique Lyon po prostu rozbił Wisłę Kraków. Dwie bramki strzelił Ricketts, który zdobył kartę w formie, oraz Moufi i Lepiller, a bramkę honorową dla Wisły Kraków zdobywa Zając i w dwumeczu Lyon wygrywa 7-3 i to on przechodzi do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Taki sam wynik jak w Manchesterze padł także w Barcelonie. Duma Katalonii wygrała u siebie 3-1 z Manchesterem City po bramkach Williamsa, który zdobył kartę w formie, Jaslama oraz Silero, a bramkę honorową dla Manchesteru City zdobył Brazylijczyk Carlinhos. Co prawda tylko 1-0, no ale ostatecznie i tak PSG wygrało w dwumeczu 4-0. Mniejszy wynik niż na wyjeździe. Można było się spodziewać, że u siebie PSG po prostu rozgromi chorwacki klub, a wygrali skromnie 1-0, ale co nie zmienia faktu, że i tak nie dali Rijece cienia szans na to, aby awansować do ćwierćfinału i to właśnie ekipa z Francji przechodzi dalej. Można było się obawiać ofensywy Dynama Zagrzeb w meczu w Warszawie, aczkolwiek chorwackie armaty wypaliły tylko raz i Dynamo przegrało 2-1 po dwóch bramkach Ninala. Nie dostał on karty zawodnika meczu, ponieważ Ninal już tak ma bardzo, bardzo wysoki overall i postanowiłem, że po prostu te 97 overalla to będzie limit, jeżeli chodzi o karty. No i jak się okazało, drugim najlepszym zawodnikiem na boisku był bramkarz Woodman, a bramkę dla Chorwacji strzelił chorwacki lewy pomocnik Jambor i to Legia przechodzi dalej do ćwierćfinału, ponieważ w dwumeczu wygrali aż 3-1. Może nie aż, no ale po prostu wygrali 3-1. HJK Helsinki, podobnie jak Barcelona, odniosła taki sam wynik w drugim spotkaniu, ponieważ na wyjeździe w Madrycie wygrali 1-2 po bramkach Lamardo oraz Hodża. Jezu, jak to się odmienia, nie wiem. Mniejsza, ten zawodnik z Trinidadu i Tobago zdobywa kartę w formie, a bramkę jedyną w tym spotkaniu dla Realu Madryt strzelił Wenezuelczyk Vargas. No i HJK przechodzi do ćwierćfinału po wyniku 4-2 w dwumeczu. No i proszę Państwa, mamy pierwszą dużą niespodziankę, a mianowicie Manchester United, który broni mistrzostwa, odpada z Walencją. U siebie zremisowali 2-2. Taki sam wynik padł także w Walencji, więc niezbędne były rzuty karne, w których Czerwone Diabły przegrały 4-5.
Dla Manchesteru United strzelał Kaita oraz Hornby, dla Walencji Jatampasu i Eriksson, ale i tak zawodnika spotkania dostał środkowy obrońca Mascarell. No i gdy wydawało się, że Atletico Madryt ma już w miarę spokojny awans, ponieważ wygrali u siebie 2-1, to tak w Bazylei padł wynik 1-0 dla gospodarzy, co spowodowało, że ta jedna bramka na wyjeździe strzelona w poprzednim spotkaniu dała awans Szwajcarom. Można mówić tu o lekkim frajerstwie ze strony Atletico Madryt, no niedużym, ale i tak lekkim, bo praktycznie awans mieli już na wyciągnięcie ręki. Zawodnikiem meczu okazał się Tigana, który zatrzymał skutecznie ofensywę Atletico Madryt. No i na koniec pora sobie przypomnieć wszystkie wyniki. Milan wygrał w meczu 3-2 z Liverpoolem, Olympique Lyon 7-3 z Wisłą Kraków, FC Barcelona wygrała z Manchesterem City 6-2, PSG 4-0 z Rijeką, Legia Warszawa 3-1 z Dynamem Zagrzeb, HJK Helsinki 4-2 z Realem Madryt, Valencia po karnych z Manchesterem United oraz FC Basel po jednej bramce strzelonej na wyjeździe z Atletico Madryt, a tak prezentują się pary 1/4 finału Ligi Mistrzów. Pierwsze spotkanie to AC Milan kontra Olympique Lyon. No tutaj chyba nie muszę mówić, że faworytem jest drużyna z Francji. Drugi ćwierćfinał to PSG kontra Legia Warszawa. No i tutaj może naprawdę zdarzyć się, mogą wydarzyć się po prostu różne rzeczy i PSG i Legia mogą przejść dalej, czyli to jest takie 50-50. HJK Helsinki kontra FC Barcelona, no tutaj faworytem na pewno jest drużyna z Hiszpanii oraz mecz Valencia kontra FC Basel. No i tutaj patrząc na formę i jak grają zawodnicy drużyny, to wbrew pozorom to właśnie Valencia jest faworytem tego spotkania. Tymczasem dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli mnie odpowiednio zmotywujecie łapkami czy komentarzami, no to prawdopodobnie następny odcinek, czyli ćwierćfinały oraz półfinały, pokaże się stosunkowo szybko, a tymczasem życzę Wam miłego dnia, wieczora, poranka, w zależności kiedy to oglądaliście. Do zobaczenia, cześć i pa!